Siema, siema, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiejszy filmik będzie dosyć trochę taki informacyjny. Jak wiecie, w ostatnim filmiku pisałem, czy chcecie mieć serię pytania i odpowiedzi. Wy na to wyraziliście zgody, więc ja tworzę ten taki pierwszy zerowy, tak jakby od, odcinek, w którym będziecie po prostu zadawać mi pytania, a ja będę na nie odpowiadał. Na pewno ostatnio wiele też osób pytało mnie na przykład, co lubię robić, jaki na przykład jest mój ulubiony klub i coś tam też pisali na przykład w zwykłych tam komentarzach pod filmikiem. Więc chyba jest taka potrz- potrzeba na stworzenie tego... Mm, o kurde, zlemiłem coś źle. Tego filmiku. Więc zadawajcie pytania. Możecie pisać jak chcecie, albo piszcie na przykład znak równości i potem piszcie e, jakieś tam pytanie. Tu mamy dwie kosteczki. Dobra. I jeszcze mam dla Was takiego bonusa. Yy, szła do mnie paczuszka z Chin, a właśnie z Fastech. Byście mieli dzisiaj unboxing, ale mój fajny pan listonosz zostawił mi awizo, a byłem w domu dzisiaj cały dzień. Czekałem specjalnie na niego, bo po tracking numberze yy, wiedziałem, że dzisiaj będzie paczka. Yy, no nie, ten listonosz lubi mnie, zna mnie, yy, już dużo przyniósł mi paczek, pewnie już wie, że mnie mogło dzisiaj nie być, bo idę do szkoły, ale nie wiedział, że, że no myślał, że jak większość ludzi chodzi dzisiaj do szkoły, jednakże nie chodzę dzisiaj. <clears throat> No i właśnie chyba zostawił tylko awizo, a ja byłem cały czas w domu, zdziwiłem się, ale ten listonosz jest spoko, następnym razem zrobię z nim zdjęcie na fejsa. Hehe.
<laughs>
No właśnie tutaj już byście mieli paczuszkę, ja muszę ją odebrać po siedemnastej znowu. No i pff, koniec planu, więc takim dosyć trochę miłym akcentem kończymy ten odcinek i witam Was w unboxingu.